Działdowski szpital wzbogacił się o kolejną karetkę. Ciekawsze od samego auta jest jednak jego specjalne wyposażenie.
W dniu dzisiejszym przekazujemy do użytkowania, święciliśmy również szóstą karetkę, nową szóstą karetkę w czasie mojej tutaj kadencji do użytkowania w systemie ratownictwa medycznego, państwowego systemu, który u nas składa się tutaj z czterech karetek, a pozostałe służą również transportom międzyszpitalnym, jak również oczywiście są zapasem, backupem dla funkcjonujących. Mam nadzieję, że podniesie to jakość ratownictwa medycznego, będzie służyć nam, pracownikom, ale przede wszystkim oczywiście pacjentom i mieszkańcom.
Karetka bardzo nowoczesna, wyposażona w jeszcze nowszy sprzęt niż poprzednie. Poprzednie bardzo cieszyliśmy się z tego, że udało nam się zakupić schodołazy, więc już mogliśmy w sposób taki dość szybki pacjentów o wyższej wadze, takich cięższych, przemieszczać między piętrami. Ta karetka charakteryzuje się tym, że są te nosze hydrauliczne, które będą też powyżej 300 kg można przewozić pacjentów, ale też i załadunek, wyładunek pacjenta odbywa się bez większego wysiłku, a przede wszystkim bezpiecznie i w sposób szybki pacjent trafia do karetki i tam oczywiście jak najszybsze przewiezienie do punktu docelowego, czy jest to nasz szpital, czy też inne szpitale specjalistyczne. Karetka, ze względu na to, że najstarsza w tej chwili jest w Lidzbarku, ta właśnie karetka trafi do Lidzbarka, tam będzie dysponowana właśnie przez zespół ratowniczy i będzie obsługiwała oczywiście miasto gminę Lidzbark i okoliczne miejscowości, gminy, bo też często nasze karetki trafiają poza powiat działdowski, na powiat żuromiński, brodnicki czy inne i w razie potrzeby są również dysponowane w tamtą stronę. Ale jest to bardzo nowoczesny sprzęt. W tej chwili jest to najnowsza karetka i myślę, że będzie dobrze spełniała swoją funkcję, a przede wszystkim nasi mieszkańcy będą mogli czuć się bezpiecznie, że ta karetka i szybko dojedzie, ale przede wszystkim w sposób bezpieczny dowiezie ich właśnie tam, gdzie jest potrzeba.
Karetka będzie służyła szczególnie mieszkańcom Lidzbarka i okolic, choć życzymy, by była jak najmniej używana.